Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa wraz z krótkim komentarzem Luz de Marii po orędziu. Umiłowane dzieci mojego serca, trwajcie w moich ranach. Dałem wam odkupienie, ażeby w tym momencie każdy indywidualnie zdecydował się w wolności na dobro lub na zło. Nie wińcie mnie za to, co się dzieje, ale popatrzcie na siebie samych. Co takiego ściągacie na siebie jako ludzkość? Jak żyjecie? Jakie decyzje podejmujecie? Jak kierujecie swoim osobistym życiem moralnym? Co przyjmujecie i czego nie przyjmujecie jako stworzenia w swym wnętrzu? Każdy z moich dzieci kocha siebie samo w sposób naturalny, ale to pokolenie kocha samo siebie w sposób całkowicie nieuporządkowany. Dlatego jesteście egoistami i mówicie, dosłownie głosicie w imieniu swojego ja. Punktem odniesienia jest wasze ja. Charakterystyki i przykłady, jakie podajecie waszym braciom, mają jako punkt odniesienia wasze wewnętrzne ja, które kocha jedynie siebie samo. Ludu mój, czy pragniecie wyjść z ignorancji, której się poddajecie, działając według waszego indywidualnego ja? Bądźcie pokorni. Tego brakuje temu pokoleniu. Pokory. Abyście zaakceptowali, że chociaż każdy z was jest indywiduum jako osoba, to jednak nie żyjecie sami, tylko otoczeni innymi ludźmi, z którymi wezwałem was, żebyście żyli w braterstwie. Stworzenie jęczy i czuje bóle rodzenia. Oczekuję, że mój lud zachowa wiarę.
Człowiek dominuje człowieka w tak wysokim stopniu, że elita akceptuje perspektywę samozniszczenia moich dzieci spowodowanego przez aborcję, eutanazję, broń atomową, najbardziej nieludzką, jaką człowiek stworzył, broń chemiczną i biologiczną, którą biczują mój lud. A w tej chwili przez wynalazki, których wy nie znacie, a które są symbolem ludzkiej pychy. Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Zimno przychodzi na wielką część ziemi, przenikając aż do kości. I moje dzieci wielce przez nie cierpią, ponieważ go nie oczekiwały i nie przygotowały się należycie, aby stawić czoła mrozom. Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Ziemia wciąż mocno się trzęsie. Pędzicie ku cierpieniu. Ludu mój, musicie się przygotować, zanim wydarzenia wszelkiego rodzaju nabiorą siły i zwiększy się chaos. Dobrze wiecie, że człowiek z powodu niestabilności działa w sposób dziki. Ludzkość pozostanie bez środków komunikacji. Technologia zostanie zawieszona decyzją ludzkiej władzy na ziemi. Cisza i lęk pokonują tych, którzy mnie nie kochają i nie zgadzają się odwrócić się ze skruchą od swych złych czynów. Wytrwajcie w wierności mi. Przyjmujcie mnie w Najświętszej Eucharystii. Nie chodźcie ścieżkami przeciwnymi przykazaniom, sakramentom i przeciwnymi Pismu Świętemu. To nie jest czas na interpretowanie mojego słowa według osobistego gustu. Bądźcie wierni prawdziwemu magisterium mego Kościoła. Nie straćcie tego momentu. Weszliście w wielkie cierpienie. Ludu mój, módlcie się do mej Matki Różańcem Świętym ze specjalnym nabożeństwem tego trzynastego października, ofiarując mi przez cały dzień modlitwę w następujących intencjach.
Na wynagrodzenie za grzechy ludzkości, jako błaganie wobec cierpienia ludzkości z powodu jej grzechów i z powodu sił przyrody, jako ofiarę mojego ludu przynoszącą ulgę niepokalanemu sercu mej matki. Ludu mój, jesteście chronieni. Zjednoczcie się po bratersku, nie zapominając, że moje legiony niebieskie, dowodzone przez świętego Michała Archanioła, strzegą was w Bożej woli. Ludu mój, chwilą właściwą na nawrócenie jest chwila obecna. Chronię was. Niosę was w mym najświętszym sercu. Nie lękajcie się. Zło ucieka przede mną. Błogosławię wasze zmysły, aby były bardziej duchowe i mniej światowe. Błogosławię wasze serca, aby były łagodne i nie zadawały bólu waszym braciom. Błogosławię wasze dłonie, aby niosły dobro. Błogosławię wasze stopy, aby szły po moich ścieżkach. Jakże was kocham, dzieci moje, jakże was kocham. Nie lękajcie się, chronię was. Wasz Jezus. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, jest to wezwanie do indywidualnego sumienia każdego z nas, jako dzieci naszego Pana Jezusa Chrystusa. To wezwanie osobiste, abyśmy byli braterscy i żebyśmy pragnęli dobra wszystkich naszych braci. Widzieć nas samych wewnętrznie to wielkie dobro duchowe, jakie czynimy i które będzie nam pomagać być lepszym dla naszych braci. To wezwanie mocne, ale zarazem miłość naszego Pana Jezusa Chrystusa daje nam siłę, by wejść na nowo albo iść dalej drogą z wiarą w lepsze jutro. Bracia, na prośbę naszego Pana Jezusa, indywidualnie lub w grupach modlitewnych odmawiajmy różaniec święty na intencje, które podaje nam z tak usilną prośbą nasz Pan, i trwajmy tego dnia na modlitwie, błagając o Jego miłosierdzie wobec wydarzeń powodowanych przez siły przyrody. Amen.
dwunastego październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego.